Że jak ja się stęskniłem z tą grą. Ja się z nią stęskniłem. No i już długo w tym pograłem sobie przed tym, mam taką mocną tarczę epicką i mam taką epicką broń, która jest po zabiciu bardzo dużo pszczół. I mam jeszcze zbroję z pszczół trochę. I mam jeszcze spiderową zbroję. Ale później musimy dzisiaj dobić 70 level. Mamy łatwo do 70 level. Zobaczcie, jak przed odcinkiem dużo sobie nagrałem. I mogę już pszczoły, widzowie, zabijać. Wtedy to mi kolega pomógł, a teraz już mogę normalnie pszczoły zabijać tą dzidą. Pana to. Wtedy jak miałem problem trochę. No teraz to na kilka hitów zabijam wtedy, a jak miałem wtedy tamtą kozacką zbroję, znaczy nie kozacką, tą super, która już nie jest dla mnie w ogóle kozacka. Tylko teraz mam taką mam. Tam to już jest przeszłość. Tak jak już byliśmy 31 level albo tam 32. Nie, bo nie oglądam moich filmów. Bo ja wam robię dla was, żeby ich nie spoilerować. Że jak ktoś nie obejrzy do końca, to że po co mam spoilerować, co było w tamtym odcinku. W tym odcinku ogólnie jak oglądaliście pewnie, było, że graliśmy w Minecrafta moda i były dwa odcinki z moda Minecraft. Nie wiem, czy były z Brawl Starsa, nie pamiętam szczerze. Ale on zagląda na kanał, nie pamiętam, bo ja byłem w szkole chyba godzinę temu. Nie, 2 godziny temu byłem w szkole i było. I zabijmy teraz te pająki. I to tak będziemy szybko mieli już ten level. Patrz, jak pięknie już mamy do levelu, którego tak potrzebujemy. Na pewno na początku chyba zabijemy tego. Spidery będziemy na początku zabijać, a później weźmiemy się za pszczoły tam dwie do zabicia i mamy gotowe w takim razie już, nie? Będziemy mieli 70. Ja wam jeszcze pokażę, że ta zbroja z wilka to słaba wilka. I ja specjalnie tą maczugę z wilka i ten tarczę z wilka. Przed odcinkiem specjalnie mój kolega mi pomógł, żeby mieć na odcinek te wszystkie, widzowie, przedmioty, jakie tylko tu są. Ty on, dzięki, stary! To nie jest mój kolega, ale po prostu gdzie on mi przyprowadził całą masę pająków, więc z przyjemnością mnie zabije. Tak jak go. Ej, zobacz, ile on przyprowadził mi pająków. Gin! Potworze!
Uwierzcie mi, że teraz mamy 69, nie? A będziemy go mieli, to jest to pierwsze to, co zabijamy jedną pszczołę, czy zaczynamy najpierw od pająków. No widzieliście, on specjalnie mnie double chował, żebym ja zginął. On się pewnie, no i tak ja go zabiję, zaraz. Zaraz będę go na hita strzelał. Nie będzie tak, że ojej, na dwa hity, tylko na hita. Na hita będę go zabijał. On mi nie ma, nie będzie żadnego szansy, że mnie w ogóle kiedykolwiek zabije. Ja już wiem, ile ja będę miał wtedy do zbroi. Wy chyba nie wiecie, ile będę miał do zbroi. Albo był chyba odcinek jakiś drugi z tamtej gry i robiłem 55. Nie wiem. Bo do tej zbroi pamiętajcie, trzeba było... Nie wnikam. Trzeba było mieć ten, 55. Ja miałem 50, bo miałem tą żelazną zbroję. A to nie jest żelazna, to nie wiem, jaka to jest zbroja. Na pewno złotą będziemy w kolejnym odcinku próbować robić. Złotą to zrobimy w kolejnym odcinku zrobimy. W kolejnym, tak. Tak, w kolejnym odcinku będziemy próbować robić złotą zbroję, widzowie. Będziemy próbować robić złotą zbroję, która jest mega dobra. Ja mam tylko spodnie i hełm, ale do hełmu 90 do spodni, 80 do tarczy, do kilofa, do siekiery. No jest, no. Trochę jest granie. Za to, że mnie zabiłeś, ty mały. To przez to, że mnie zabił. Ja tak czekam na pająki, bo najpierw pająki będę zabijał, a później będę się za pszczołę. Jak będzie miał 60. Dobra, muszę zamykać drzwi, bo mi tu krzyczy cały czas. No, halo! A ty gin! Na chyba go strzeliłem. Nie było żadnego problemu. Dzięki, będę mówić to do levelu. Bo i tak jak zabić tylko pająka, to pewno już będę miał. Wiem. Dobra, zaraz będziemy szli na tylko najpierw mu trzeba zrobić do... No, ja wam powiem, kiedy będzie. Jak będziemy mieli już gdzieś, jak przejdziemy cały poziom, będzie już cały poziom będzie zapełniony, ten napis poziom. To będziemy, znaczy nie, będzie, jak będziemy mieli 6-9, to wtedy będzie poziom 6-9. Jak zakryjemy, to wtedy będziemy zabijać te dwie, tą jedną pszczołę. Jedną, bo z dwoma nie dam rady. Dobra.
Jakbyście nie wiedzieli, to ja chyba zginę. Ale to nic. Mam mega dobrą tarczę, która jest dobra. Bardzo. To jest lepsza niż ta, co oni dropią. Ja specjalnie ten mój kolega mi jeszcze pomógł. O Boże, wy nie wiecie, że on mi pomógł zabić tego króla szkieletów. Co o, ja byłem on mnie na dwa hity nie, on się mnie prawie pozbył na 10 hitów. Dosłownie, a ja nie dałem mu w ogóle nic rady. Potem wtedy... Dobra, dobra, idziemy tam, go zabijam, ja go zabijam, ja mam tego dosyć. On nie będzie mnie zabijał, bo on sobie nabija, ale chyba nie wie, że ten głupek, że za zabijanie osób nie dostajesz expa. To byłoby nie miałoby w ogóle sensu. On po prostu tak robi, żeby ten, bo on myśli tak naprawdę, że on będzie mnie, że on może tak co chwilę mnie zabijać. No to możemy tak co chwilę zabijać, ale nie. Prawda jest taka, że nie. Prawda jest taka, że nie możemy cały czas zabijać, bo ja go będę na hita zabijał. A to, że ja jestem od niego silniejszy, to nie znaczy, że on, jak ja zabijam, robię exp. On w sumie też robi sobie exp. A ja będę zaraz taki potężny, że hoj. W 7 minut mam aż tyle. Bo zaraz idziemy na pierwszą pszczołę w tym odcinku, którą zabijemy. Miniaturkę będę musiał robić, więc będzie dłużej. Ten... Nie musi być miniaturka, ale w kolejnym odcinku już będzie miniaturka, bo się nauczyłem robić miniaturki. No ale w kolejnym odcinku, kolejny odcinek będzie za 2 dni, widzowie. I ogólnie jak będzie 200 subów na moim kanale, to mam daily. A dobra, w sumie nie mogę mieć tak daily. Wiecie czemu? Ja chodzę do szkoły. Czasami mam na 8 nawet. Wiecie, i czasami nie mogę nagrywać. Ale jak będę miał zawsze na 11, jak będę miał na 11, to pojawiają się odcinki. Pojawiają się odcinki o 16, będą się zawsze pojawiały. Odcinki się pojawiają o 16. O 16 będą się pojawiały odcinki. Filmy są o 16, a shorty są... Nagrywam shorty jak jeden short będzie miał chociaż 100 wyświetleń, to ja nagrywam kolejny short. Bo zawsze takie było, ale teraz jest taka zasada. I musicie pod takim shortemkolwiek zrobić 100 wyświetleń jakimś tym nowym, żeby w ogóle nagrał kolejny short.
Bo ja nie nagram shortu, jak nie będziecie, widzowie, mnie obserwowali, bo my dobijamy łącznie. Bo ja po tym odcinku sprawdzam swój kanał, nie? Widzowie, musicie się postarać i zrobić, żebym ja nie musiał płakać. Ale nigdy nie będę płakał, że będę miał mało filmów, bo ja się nigdy nie poddaję. No aha! Ty! Nigdy w sumie! Bo on mi dodał X przez to. Najgorsze jest to, że najlepsze jest to, że jak ja biję już przez jakiś czas i już ma mało HP i ja jakby zadam więcej hitów, to osoba, która bije tą też rzecz, to ja dostaję to, bo jakby ja to dostaję, bo ja tą rzecz pierwszy biłem. Ja tą rzecz pierwszy biłem. Więc nie jestem w stanie. Więc to by było bez sensu, jakby oni mogli mi zabierać moje kile, więc to jest w sumie dobrze, że oni zrobili, bo to jest ósmy update. Pamiętasz, że był piąty? Teraz jest ósmy. Tak, teraz już jest ósmy update. Jak będzie dziewiąty, to ja pewnie będę już zadowolony, bo w dziewiąty update ja nie wiem, czy ja będę miał. Raczej będę miał z wilka rzeczy, albo te już trochę złotych rzeczy. Wiadomo, i tak, i tak będę dobry, nie? I tak, i tak będę dobry, to nie ma żadnego jakby znaczenia, że będę jakiś słaby, widzowie. Że zobaczcie, to jest 10. minuta odcinka, zobaczcie, ile mam już expa dorobionego. I bo idziemy na pierwszą pszczołę w tym odcinku. Król śluz. A, to my go nie potrzebujemy. Ja zaraz będę miał ten młot jego. Nie? Więc pewnie w jakimś odcinku, pewnie w czwartym odcinku z tej gry będziemy mieli ten młot. Wiadomo, że będziemy mieli już złotą zbroję. To bo wiadomo, każdy to wie raczej. Każdy powinien to wiedzieć. O kurde, szybko! Bo mi pozbierają! Zabrał mi szlam. O tak, ja będę mu i tak dużo zadawał w sumie, nie? Ja będę miał ten młot. Zobaczcie, ja potrzebuję tylko kość ze króla szkieletów. Patrzcie, ja mam ten młot i potrzebuję tylko jedną kostkę z króla szkieletów i będę miał. Bo mi pomógł, ale wtedy nie było króla szkieletów. Tam chyba był, ale tylko jedna kostka z niego wyleciała, nie wyleciała ta. Czemu ja w ogóle mam pozbierane, jakie to słabe?
Ale zabijam cię, głupio lamu. Dobra, spróbuję chyba zabić pszczołę. Albo dobra, w dzisiejszym odcinku nie zabijamy pszczoły. No bo ja chcę, żeby ten odcinek dłużej trwał, a nie, bo my kończymy, jak będziemy miał 70 level. Ale wtedy i tak sobie troszeczkę pogramy. No ten odcinek będzie krótki. Widzowie. Bo on by był bardzo krótki, jakbyśmy teraz zabili tę pszczołę. Chyba tam byśmy zabili pszczołę, to by szybciej było. A ja chcę, widzowie, żebyście mieli długo to oglądać. Bo może niektórzy widzowie, jak chcecie dołączyć do mojej armii, bo podbijamy, widzowie, YouTube'a. Podbijamy, widzowie, YouTube'a. I już armia się powoli powiększa. Normalnie w listę subskrybentów, jak mnie subskrybujecie, to jest armia. A na 100 tysięcy, na 100 tysięcy, uwaga, uwaga. Będzie nuta 100 tysięcy. A no dodatek, jak będzie nuta 100 tysięcy, będzie nie to, że zdjęcie ze srebrnym przyciskiem. A zawsze on przychodzi za 2 tygodnie. Więc jak będę miał 100 tysięcy, to 2 tygodnie i już będę miał srebrny przycisk. To wtedy ja będę bardzo zadowolony, bo będziecie, jak będę nagrywał, to będę wam pokazywał. Bo nie lubię, ja chciałem mieć przycisk. Jestem tylko youtuberem, bo te przyciski są takie ładne i one tak ślinią. I po prostu fajnie jest być youtuberem, bo to jest najprostsza rzecz, co może być, bo wystarczy, że wstawiasz, a nie musisz nawet codziennie wstawiać. Możesz raz na ileś dni. Ale murzem zabił! Chyba się resetuję, żeby on mnie nie zabił. Bo wiadomo, że on się na mnie zemści. Co? Ja nie mam levelu zaraz. Zawsze na początku zabijam najpierw kurczaka, zabijam to. Ja po prostu na początku zawsze zabijam, jak wracam do jaskini, to zabijam te początkowe. Ty, jak ja będę miał ten, to ja będę miał lepszą rzecz od niego. Ja będę miał kilo złotych. Będę miał, nie? Bo przecież ja przy nagrywaniu to mi jest smutno, że nie mogę tak długo nagrywać, że jak są jakieś rzeczy, to ja zawsze je szybko robię. Jakby ja jestem dobry już w tą grę. Jeżeli chcecie, żebym zrobił odcinek, że robię 90 level, prosto 7, prosto z 80, setny level, ale musiałby być pod kolejnym odcinkiem z tej gry, jak będę dobijał złotą zbroję, musiałby by wtedy 4000 wyświetleń, 4 lajki i 2 komentarze. Czy mam to zrobić? A dodatnio byście musieli zostawić subskrypcję jeszcze na moim kanale, to bym wtedy to mógł zrobić.
Wtedy byście mnie zachęcili do danego rozboju, żebym to zrobił. Aha! Zabijam cię, zabijam cię, żebyś ty nie miał. Tylko, a ja miał! Miał, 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 miał. Żeby miał, miał kile. Miał, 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 miał. Miał, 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 miał. Miał, miał. Dobra. Dobra. Ja zobaczę zaraz, widzowie. On zobaczy, że będę tylko teraz na hita strzelał. Zobacz, jak mam blisko. Zobacz, jak mam blisko. Nie wiem, w której minucie będziemy mieli. To jest 20 minut, ten odcinek będzie trwało, albo 21. I tak pogramy sobie jeszcze z tą zbroją. Bo nie chcę, żeby się z was tak zanurzać i od razu koniec odcinka. Nie widzowie, nie widzowie. Musicie mieć co oglądać. Na moim kanale nie pojawiłem się codziennie. A na 200 subów. Na 200 subów będzie fajnie. Bo wtedy na 200 subów będziecie. Bo wtedy będziecie w armii. A jak będziemy mieli 100 tysięcy subów, będziemy w największej armii i damy sobie radę. I będziemy w największej armii i nikt nam się nie przedziwi. Nawet sam. Ej, tylko jeden i mamy ten. O kurcze, o kurczaki. I tak chciałem mieć ten level. Pał, pał. Miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, miau. Miau, miau. Zobacz, jak się prezentuje ładnie. Masz ty! Bamiał! Bamiał! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało.
Co ja widzę, właśnie teraz zobaczyłem. Ja nie dowierzam, że ja jestem taki dobry. Że aż tak. Zobaczcie, jaką mam maczugę piękną. Ale to jest dopiero początek. Teraz dopiero... Czemu to ma mniej życia niż... Ale dobrze, będzie mniej to. Oj, oj, to miał mniej. Nie ma róży. A w sumie teraz mogę pszczoły zabijać. Ma więcej hitów. A masz ty! No ale ty mnie zabijasz! Dostaniesz naprawdę! Nie ma! Bo on, ja cię zabiję! Ja cię zabiję, bo ty... Dobra, idę na swoją pszczołę. Idę na wilka. Jestem w stanie zabić wilka teraz. No to niezły przyjaciel. A moje przyjaciele mi zabił mnie tak bezczelnie. No tak, bo ja mogę zabić wilka, bo będę miał wtedy... Że to było wszystko na ten odcinek. Jeśli wam się podobało, to jest suba, lajka i pa, pa! Nie no, żartowałem, widzowie. Chciałem was tylko, żebyście Was chcę rozśmieszyć, że nie, <laughs> kończymy. Nie, widzowie, my jeszcze nie kończymy. My to. Yin, yang, spokój i hałas. My to yin, yang, spokój i hałas. My to yin, yang, spokój i hałas. Zobaczcie, jak mama tutaj. Co ja mogę... No wiadomo, musimy zabić dzisiaj w tym odcinku. Musimy w dzisiejszym odcinku zabić. Bi, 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 bi. Nie! Tak, zakolegujmy się. Zakolegujmy się. Zróbmy, żebym ja został złotą zbrojkę. Dobra. Nie, nie. Ale że nie szuka. Zobaczcie, jaką mam kozacką zbrojkę. Geek, nie normalnie nie jesteśmy takie potężni. O kurde, on mnie zahipnotyzował. Ale musimy zdobyć cokolwiek z wilka. Musimy zabić wilka w dzisiejszym odcinku, bo ja wiem, że on dużo da. Ja wiem, że on dużo da. Ale w następnym odcinku robimy ten level. Level. Uwaga, uwaga. To jest taka mocna, że my jesteśmy w stanie zabić wilka, nie? Widzowie, jesteśmy w stanie go zabić. To jest 23 minuty już. Się kręcimy. A my potrzebujemy tylko zabić jednego wilka. No, on już dużo zadania, ale ja bym... Ej, jesteśmy w stanie go pokonać. Bo najlepsze jest to... Tylko możemy w stanie, możemy przegrać, bo on ma ten... Au! Może zrobić...
Nie! No co to jest, widzowie? Czemu on mnie... Ale jak... No, zabiją mnie na kilka strzałów. Jak ja mam wytrwać aż tyle ataków? Pszczoły musimy zabić. Wilka to jeszcze za późno. Musimy mieć buty chociaż lepsze. Pszczoły to jesteśmy w stanie zabić. Chyba ja muszę pszczoły zabijać, tak. Że chyba lepiej pszczoły zabijać. Wilki zabijemy sobie. Ja powiedziałem, że wilki sobie zabijemy, a od razu przybiegł do mnie. Czemu mnie niby zabił? Czemu mnie niby przyłapał na coś? Ja tylko powiedziałem wilk. I od razu przybiegł. Nie wiem, czy to działa porozumieniem z moim głosem, czy... Zabiliśmy pszczołę. Widzimy się w następnym odcinku, bo ja... Nie. Widzimy się kiedyś.